Jak zainstalować nową aplikację w systemie LG Smart WebOS? To niezwykle proste. Wśród obecnych aplikacji szukamy tą z napisem Apps. Uruchamiamy i tutaj mamy dostęp do setek różnych aplikacji podzielonych na kategorie. Załóżmy, że chcemy zainstalować popularną aplikację muzyczną Spotify. Klikamy na lupę i wpisujemy Spotify. Jest. Klikamy i następnie zaznaczamy Zainstaluj. Aplikacja się pobiera i instaluje. Naciskamy Uruchom i gotowe. Musimy się jedynie zalogować do naszego konta. Aplikacja również pojawiła się na pasku uruchamiania w panelu domowym. Możemy ją łatwo przenieść na początek listy, żeby była zawsze pod ręką. Gotowe.